Witajcie! Ostatnio pokazaliśmy Wam, jak przydatny PetroMAT ONE może być w gospodarstwie rolnym. Dziś czas na zmianę branży, dlatego jesteśmy w Sierpcu, w firmie transportowej RT, którego właściciele użytkują już PetroMAT ONE. Ale tym razem zamontujemy do naszego systemu sondę pomiarową, która ułatwi kontrolę i zarządzanie gospodarką paliwową. Zapraszamy do oglądania.
Specjalizujemy się głównie w przewozie mebli, stali i produktów spożywczych. Spedytor kontaktuje się bezpośrednio z kierowcami. Zlecenia dostają bezpośrednio kierowcy, którzy podejmują ładunek bądź go odmawiają. W dniu dzisiejszym właśnie zdecydowaliśmy się na montaż sondy do tego urządzenia, która, jak sądzę, nam bardzo ułatwi pracę, bo do tej pory, nie mając tej sondy, nie wiedzieliśmy w danym momencie, jaki jest stan paliwa w zbiorniku. A teraz, mając tę informację, wchodzimy, sprawdzamy, że jest tyle i tyle paliwa i w każdej chwili dzwonimy i zamawiamy tyle, ile nam potrzeba. Że nie będzie już takiego przypadku, a zdarzało się, że w zbiorniku był pół zbiornika paliwa, domówiliśmy paliwo, paliwo przyjechało za dużo i był kłopot, żeby to paliwo spuścić, bo nam się nie mieściło do zbiornika. I musieliśmy to po samochodach roztankowywać.
Sonda pomiarowa rejestruje aktualny poziom i temperaturę paliwa w zbiorniku, przelicza ją do temperatury referencyjnej 15 stopni, czyli temperatury, w której rozlicza się paliwo. Dodatkowo rejestruje dostawy paliwa oraz wykrywa ewentualną wodę w zbiorniku. System wyśle też powiadomienie o potrzebie kolejnej dostawy. Wszystko można podejrzeć na przejrzystych wykresach w programie PetroManager.
Dzięki temu urządzeniu, dzięki temu, że możemy ustawiać kierowcom limit dla danego auta, to możemy ustawić, gdy paliwo jest drogie, w danym momencie ustawiamy kierowcom limity, że nie tankują swoje auta do pełna, tylko ileś litrów, żeby mu starczyło na daną trasę. No i kierowca pokona tą trasę, przyjeżdża w przyszłym tygodniu czy za 2 tygodnie, wtedy paliwo jest tańsze i wtedy zamawiamy większą ilość paliwa i wtedy kierowca tankuje sobie do pełna. W 90% staramy się tankować jak najwięcej zawsze u siebie na bazie, z uwagi na to, że mamy najtańsze paliwo z dowozem na miejsce w cenie hurtowych. Paliwo jest tankowane co tydzień. Do tej pory, gdy nie mieliśmy tego nowoczesnego urządzenia, to był kłopot, bo trzeba było ręcznie liczyć rozchód paliwa w firmie. Teraz za nas to wszystko robi już program. Nie wiedzieliśmy, że jest taka możliwość, że wszystko będziemy mogli robić zdalnie, będąc w dowolnym miejscu na świecie.
Gdy nie mieliśmy tego automatu, to musieliśmy zawsze mieć jakiegoś człowieka, który pilnował i spisywał rozchód paliwa.
Jak widzicie, PetroMAT ONE to doskonałe narzędzie do zarządzania paliwem w firmach transportowych, które ułatwia pracę w tym biznesie. A na dziś to tyle. Tradycyjnie zapraszam Was na nasze media społecznościowe. Oglądajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram.